Hejka, tutaj Lumi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jest ze mną...
GPlay, siemaneczko, witajcie na kole fortuny Lucky Blocków, dokładnie tak.
Słuchajcie, dzisiaj bardzo serdecznie chcielibyśmy pozdrowić Annę Nowicką i Aleksandrę Wyszyńską. Bardzo was pozdrawiamy, a jeżeli chcecie, aby w następnym odcineczku pozdrowiła ciebie, wystarczy, że klikniesz subika z dzwoneczkiem, zostawisz komentarz pod filmem, pozdrawiam i oczywiście łapeczkę w górę, a challenge łapeczek w górę niech to, niech to będzie sześć tysięcy i patrzcie za mną, jaki stoi piękny skrzat z kołem fortuny. Pójdziemy już teraz sobie tutaj do Gplaya, zobaczymy wszystko, jak to z bliska wygląda.
Ty, Lumi,
No, słuchaj, mów, o co chodzi.
właśnie tutaj jest w skrzynce napisane, na czym polega w ogóle to koło fortuny i tutaj, słuchaj, y, wychodzi na to, że do wykona- wy- wykonania są tutaj trzy zadania i może na początku mam tutaj taką książkę, która jest podpisana nagroda, może na początku ją bym przeczytał, co?
O, to czytaj, czytaj. O, ja sobie już to wezmę. Dobra, no, naj, zaczynamy le-, najlepiej od nagrody. Dawaj, możesz czytać.
Aha, osoba, która zdobędzie najwięcej punktów po trzech rundach, wygrywa. Nagroda dla zwycięzcy znajduje się w skrzynce, która jest umieszczona w środku koła fortuny, czyli tam.
Uuu, czyli tam, zobaczcie.
Idziemy zobaczyć, jaka jest nagroda w ogóle tutaj.
No dobra, dobra, chodźcie, idziemy zobaczyć. I hopsa, hopsa. I uwaga, ja dosięgnę. <gasps> Ale czadowe w ogóle rzeczy tutaj są. Ale ekstra, w ogóle GPlay, widzisz to? Weź zobacz.
No, ja cię donaty, jedzonka pyszne, serduszka, yy, normalnie se, takie fajne serduszka, pa jakie serduszka fajne.
No, ekstra. Muszę to wygrać. Ej, ale nie zabieraj, nie zabieraj tych serduszek.
Ej, no tylko chciałem spró- spróbować. A ogólnie słuchaj, co trzeba zrobić, żeby w ogóle, wiesz co, zostać pozdrowionym tutaj tak naprawdę na, na odcinku, co?
No trzeba koniecznie napisać komentarz pozdrawiam, dać subika z dzwoneczkiem i oczywiście łapeczkę w górę. A co, nie słyszałeś, jak przed chwilą o tym mówiłam?
No właśnie jakoś, słuchaj, nie usłyszałem, bo byłem tutaj zajęty. Tak czy inaczej, e, słuchaj, możemy zaczynać pierwsze zadanie robić?
Dobra. Tak, tak, zaczynamy, zaczynamy, ale się już cieszę, no.
Okej, także czekaj, już czytam, na czym polega pierwsze zadanie. A więc mamy wylosować sobie po dziesięć lucky bloków i po wylosowaniu y, mamy je oczywiście zniszczyć i stoczyć ze sobą pojedynek. Kto wygra, otrzymuje pierwszy punkt Lumi.
O, no dobra, no to, no to ja, ja pierwsza będę losować i może zrobimy tak, że naraz wylosuję tutaj pięć ich, co? I ty mi pójdziesz do skrzyneczek i po nie pójdziesz.
Aha, no dobra, to po pięć.
No dobra, no to uwaga, zaczynamy w takim razie.
Dobra, to dawaj.
Jako pierwsze tutaj zielono-fioletowe.
Dobra, już idę, biorę ci, okej.
Dobra, dalej. Następnie różowe, różowe, proszę mi brać różowe.
Następne, które? Różowe, dobra, mam. Dalej.
Następnie bierzemy białe, tutaj, tutaj takie białe, kolorkowe trochę.
Jasne. Okej, mamy to.
Tak, następnie zielone.
Który? Bo dwa są zielone.
Tutaj te takie jakby z takim trójkątem.
Pi- Dobra, okej. I ostatni.
I ostatnie niech to będą granatowe z omegą. To one są tutaj w tej skrzyneczce.
Dobra. Omega Lucky Bloki, wow, one są bardzo fajne.
Tak, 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 tak.
Okej, dobra, także raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Twoje wszystkie wylosowane Lucky Bloki, Lumi.
Dobra, dobra, super.
I co, r- mam ja teraz losować, czy otwieramy pierw twoje? Bo w sumie jestem ciekawy, co w nich będzie. To co, do, dawaj może ten, yy, losuj.
Dobra, otwieramy. Yy, hopsasa, Zbrojka, zbrojka.
Dobra. <gasps> Jaki fart! Już będziesz mieć taką przecież przewagę nade mną, słuchaj.
Teraz różowe. O, o.
Przecież będziesz mieć, jak ubierzesz sobie tą zbrojkę, to już w ogóle, tylko uważaj.
To będę miała przewagę, dokładnie tak, dokładnie tak, tylko...
Lumi T N T, zwiewaj!
O nie, o nie, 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 trzy serduszka, trzy serduszka mi zostały.
Ja nie mogę. Czekaj, bo w ogóle tutaj jest taki guzik, słuchaj, dzięki któremu można wyczyścić tą arenkę. I zobacz, jest teraz już odbudowana i możesz losować kolejne.
O, no to super, no to super w takim razie.
No to dawaj.
No to dobra, to bierzemy teraz to i co? I nic?
Nic nie wypadło. Haha.
Oj, mamy, mamy tutaj jednak.
Ej, ty, a może coś jest w tej skrzynce? Coś jest tam?
O, ale czaderskie, nie no, GPlay, ty po prostu, ty oszalejesz, jak ty to zobaczysz.
Boj, biorę! Ty masz farta w ogóle, Lumi. Ty trafiasz takie itemki, że później w pojedynku ze mną to będziesz miała taką przewagę.
No,
Ej, co się stało? Jak ty tutaj tak szybko przyleciałaś?
nie wiem.
Ej, coś cię odrzuciło może?
Ty, może, nie wiem o co w ogóle chodzi, jakie to dziwne.
Jakiś... Ej, tutaj jeszcze hełmik zostawiłaś w skrzyni w ogóle.
A, dobra, no to jeszcze mamy hełmik. No i dobra, no i słuchajcie, i ostatnie. O, o nie, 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 może ja sobie tej...
Uwaga! Dobra, dawaj.
Dobra.
Czy... Słuchaj, a czemu cię tak...
Ty, w ogóle nie wiem, co się dzieje. Ty, bo to przez ten mieczyk, zobaczcie w ogóle.
Ty...
Ja, ale ekstra.
Ty przez ten mieczyk potrafisz tak szybko biegać?
<laughs> No, nieźle, co?
Co?
O, i już jestem.
Co to za mieczyk w ogóle? Co ty tu dałaś w ogóle? Nieźle.
Ty, a może wiecie co?
Ja,
Ja teraz wezmę i ubiorę tutaj. Joć, jak to wszystko... GPlay w ogóle, jak ty oszalejesz.
ja nie mam szans z tobą.
Jak ty to zobaczysz, patrz. Uuu! No, no, obojętnie z jakim mieczem, ze wszystkim normalnie tak szybciutko idę. No dobra, no to na razie to ściągnę.
Ty, to, to, to w ogóle przecież ty nie będziesz w ogóle koordynować tych ruchów swoich przecież i tak dalej.
No, ogólnie to powiem wam, że tak trochę ciężko mi właśnie jest, tak? Ale...
Ale co, to jest na sprincie, czy nawet jak wystarczy, że klikniesz W? Nie, no teraz szybko nie biegasz.
No po prostu... No nie, no bo teraz już sobie ściągnęłam i mam, ale jak wystarczy, że kliknę tylko raz W i po prostu i tak mi już daleko, o.
Dobra. Słuchaj, Lumi, bo ja tutaj ogólnie tak się składa, że w ogóle wylosowałem, to jakiś itemek ci robi, wylosowałem swoje lucky bloki, właśnie będę za momencik je losował, także mam już pięć, słuchaj, swoich tutaj wylosowanych, czekaj, i ostatni to był y, chyba Omega.
<laughs> No. Dobra, pokazuj. A ja tu odłożę to, co mi jest niepotrzebne. Ej, mi w ogóle jeszcze jeden został.
Dobra.
Omega.
Tak, jeszcze...
W takim razie.
O, jajka wylosowałaś.
O, kurki, kurki, diamenciki.
Ty, no to co, Lumi, w ogóle radzę ci się uzbroić w te itemki, które tutaj masz. Ja jakiś bedrock w ogóle wylosowałem, jakiegoś villagera, na razie nic nie mam, żadnych itemków. O, jest! W sumie mam taki mieczyk różowy w ogóle, patrz, fajny?
No, o, fajne, fajne, widzę, fajne.
No, dobra i ostat...
Zobaczcie, możecie z bliska zobaczyć. O.
ostatnie dwa lucky bloki. Co, ziemniak? Co to ma być w ogóle?
<laughs> Ja jajka, ty ziemniaki.
Ja dzisiaj nie mam chyba szczęścia. Ty, no i nic nie ma w ogóle, co to za lucky bloki?
No i nic nie ma, nic nie ma.
Jeden mieczyk wylosowałem tylko, jakiegoś tutaj y, villagera. Dobra, losuj następne pięć, Lumi. Ja, spokojnie, spokojnie.
Haha.
Słuchaj, musisz być bardziej spokojna.
Dobra, tutaj.
Losuj następne pięć i rozpoczynamy y, pojedynek tak naprawdę, nie?
No właśnie powiem wam, że ciężko troszeczkę tutaj z tym mieczykiem. Dobra, i tradycyjne niech będą.
Zwykły. Dobra, no.
I te czarne niech będą. I białe.
Dobra.
I niech będą te takie fioletowo-zielone.
Okej.
O, <laughs> ale strzeliłam. I różowe. I jeszcze różowe.
Dobra, fioletowo-zielone i różowe.
Możesz mi dać.
Dobra, mam już wszystkie, Lumi, dla ciebie, także proszę, już ci tutaj daję.
Dobra.
I to są ostatnie lucky bloki, które będziesz losować przed pojedynkiem, także powodzenia, żeby ci się udało jak najlepsze rzeczy.
Dobra. A dziękuję.
Ja sobie od razu też wylosuję, słuchaj.
No to to co?
Także raz, dwa, trzy, dobra.
Ja tutaj już zaczynam, nie? O, o nie, o nie, o nie, co w ogóle za króliczek? Jaki króliczek? Ja nie mogę.
Pokonać go, słuchaj.
No, dawaj, dawaj, możesz go pokonać w takim razie.
Dobra.
Dobra.
Jakiś w ogóle, słuchaj, mega dobry.
Następne.
Ale czemu ty nie nosisz tych zbrojek, słuchaj, one by cię ochroniły. Musisz być przygotowana do walki cały czas, bo tutaj, wiesz co, co różne zagrożenia przecież cię będą czekać, także cały czas musisz być na bieżąco gotowa.
A, no dobra. No dobra, ale ja jak ja mam iść, jak mnie tutaj tak przerzucasz, że ja raz tylko W kliknę i jestem w jakimś innym <laughs> miejscu. Nie mogę tam trafić.
No, to nie wiem, nie wiem, słuchaj, Lumin.
O, aż w ogóle gdzieś tu weszłam. Nie, wiecie co, ja muszę na razie sobie po prostu ściągnąć tą zbrojkę, bo to yy, cie, ciężko, ciężko w ogóle.
Za szybka jest.
No, yy, jest po prostu za szybko zdecydowanie, ale wezmę sobie mieczyk, bo po prostu tam się szybciej udam teraz. O, w takim razie. Dobra.
Dobra, także gdzie jesteś, Lumi?
Zaczynam!
Raz, a to które już losujesz?
O, tutaj mam jakieś takie. Yy, ja już teraz jeszcze mi zostały trzy. Trzy do tego.
Dobra, no to dawaj, lecisz z tym i rozpoczynamy pojedynek, bo jeszcze są tu dwa pozostałe inne zadania do wykonania związane z Lucky Blockami, także będzie bardzo ciekawie.
Hop. O, dobra. O, tu nic. I jeszcze różowe.
No. Ja.
Ale krowy!
Ty.
Wy krowy, ale fajne. Ej, zostaw moje krówki.
<laughs>
To są moje krówki, nie można brać moich krówek. Dobra, czyli uwaga.
Patrz, wieśniak w ogóle na nich jedzie.
No, ja już mam wszystkie, ja już mam wszystkie, teraz ty.
Dobra. Ej, zobacz w ogóle, kto, kto tu się pojawił. Mały ja. Widziałaś?
Ale, ale słodziak! Ten to chociaż taki ładny, ładniejszy niż ty.
Będzie mi pomagał. Ty. O nie, jakiś tutaj...
O nie.
O nie, o nie, o nie, on mnie tutaj goni. Idź sobie, idź sobie, idź sobie.
Pomoc? Pomoc? W takim razie?
Nie, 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 Lumi, spokojnie. Ja sobie jakoś dam radę. Ej, ty mi tutaj tak nie biegaj.
Nie no, ten mieczyk mój to po prostu...
O nie, pokonał mnie, słuchaj.
Zobaczymy, możemy wypróbować mój mieczyk na krowach, albo wiecie co?
Jest! Mam zbrojkę w końcu.
No.
Lumi, chodź, bo już ja ogólnie... O nie, tutaj jest ten króliczek. Ja wiesz co, czyszczę tutaj arenkę i rozpoczynamy pojedynek. Także uwaga.
O, dobra.
Dobra, także szykuj się. Ja w sumie, wiesz co wylosowałem? Tylko ogólnie tą zbrojkę beznadziejną i mieczyk różowy. I się w ogóle zastanawiam, wiesz co, jakiego ja muszę mieć pecha, że ogólnie takie słabe itemki.
<laughs>
No ale co, rozpoczynamy pojedynek. Jesteś gotowa?
E, tak, tak, tylko ja będziesz miał problem chyba, żeby mnie znaleźć, wiesz? Tak mi się...
Tak?
Ty, ale ty jesteś dobry w ogóle. Ty, no ja nie mogę w ciebie w ogóle tutaj, ten, ciebie dotknąć, wiesz?
Ja nie mogę w ciebie też trafić w ogóle, chodź tutaj.
<laughs> Dobra.
Dobra? <laughs> Ja nie mogę, strefka wleciała w Lumi.
Ej! A nie, ja mam tak mało teraz serduszek!
No, chodź tutaj, mam cię.
<laughs> No chodź! Nie, mam pół serca, mam pół serca! Co ty robisz? Co ty robisz? Jak to możliwe?
No słuchaj, po prostu cię cisnę, a ty nie umiesz skoordynować swoich ruchów.
O nie, wiecie co?
Jest!
To jest po prostu niemożliwe. Miałam taki fajny y, strój i wszystko i musiałam przegrać.
Wygrałem, pierwszy punkt dla mnie.
No nie, no po prostu skandal. No ale dobra, teraz następne to zadanko niech będzie.
Dobra, Lumi, także kolejne zadanie.
Niech tutaj wlatuje.
Pierwszy punkt dla mnie i się zbliżam, żeby dostać tą nagrodę, słuchaj.
Brawo.
Okej, drugie zadanie. Osoba, która wygrała poprzednie zadanie, idzie do tunelu różowego, a osoba, która przegrała, do czerwonego.
O, czyli tego. Czyli tam.
Punkt zdobywa osoba, która straci najmniej serc bądź przeżyje. Okej, także Lumi ogólnie po prostu trzeba tutaj, wiesz co, jak najmniej obrażeń otrzymać od Lucky Blocków.
Dobra.
Ty idziesz tutaj do czerwonego tunelu, ja jako już wygrałem do różowego, mam nadzieję, że będę tam miał lepsze Lucky Bloki.
Tak. To ja zaczynamy? Zaczynamy już?
Tak, i tam trzeba w każdym pokoju zniszczyć po drodze wszystkie Lucky Bloki, także dawaj, rozpoczynamy.
Dobra, trzy, cztery, start. Zobaczymy, co tutaj...
No i słuchaj, a ja już padłem w pierwszym pokoiku.
Jest różowy mieczyk. Co?
W pierwszym pokoju ja mam takie...
Ha, no to... O nie, o nie, o nie! Poczekajcie, wezmę swój miecz, swój miecz wezmę. A idź stąd!
Nie.
A piw paw, a piw paw.
Słuchaj, ja idę do ciebie, Lumi, bo do mojego tunelu nie, nie da się wejść.
O, ja też, ja też, ja normalnie, normalnie też, też, ale też już, nie no, pokonali mnie, już padłam, muszę tam z powrotem sobie pójść.
Ale ty, ciebie nie pokonali przynajmniej, tak? Czy pokonali?
Tylko ten mieczyk, powiem wam, że jest taki jakiś dziwny i...
No.
A ty co tutaj robisz?
Uwaga! To jest, to jest ziomek ode mnie, on jest mega dobry. Czekaj, ja tutaj szybko wyczyszczę arenkę.
No tak mi ten ziomek, on jest taki dobry, że mi to po prostu się aż zacięło.
Dobra. No, dobra, słuchaj, już, już ich nie ma, także wszystko w porządku. Możemy, słuchaj, teraz e, iść dalej, tylko no, to no, jest remis na razie, tak?
Dobra.
Słuchaj, zdejmij może tą zbrojkę, żebyś tak nie biegała.
Tak, mamy remis, bo mi się też nie udało.
E, także ogólnie kontynuujemy dalej. Ko- komu uda się po prostu jak najmniej żyć stracić e, i serduszek, ten wygrywa.
Ale T N T. O ja cię.
Także Lumi, ogólnie twoim zadaniem jest dojść do samego końca i stracić jak najmniej serduszek, a najlepiej to w ogóle, żebyś nie padła, nie?
Yy, tak, tak, jak najbardziej wiem o tym. Muszę tylko tutaj bardzo dużo rzeczy powyrzucać.
Ja już jestem na ostatnim, o nie, i tutaj króliczek, o nie, no i już byłem na ostatnim pokoju.
O nie, o nie. O nie, tutaj mam jakiegoś, nie, mam jakiegoś zombiaczka tutaj, który chce mnie pokonać.
Co jest? Pokonali ciebie też?
No oczywiście, że musiał mnie pokonać w takim razie.
Ty, no ale Lumi, bo teraz nie wiadomo po raz kolejny kto wygrał, bo ja, ja straciłem dużo serduszek, ty też straciłaś dużo serduszek.
Tak?
Czekaj, na którym ty jesteś pokoju? Ty jeszcze nie skończyłaś w sumie, no to nie wiem, kto dostaje punkt za te zadanie.
No nie, ja jeszcze mam... Yy, no ja chyba dostanę punkt, nie? Tak mi się wydaje, że to ja.
No, no nie wiem, jest, słuchaj, remis moim zdaniem.
To ty weź się nim zajmij, a ja pójdę tam sobie dalej, porozpatrzę, co ja tutaj mam.
Nie no, słuchaj, to już nie ma sensu, bo już po prostu dwa razy padliśmy. Okej, to ogólnie, słuchaj, Lumi, robimy tak, robimy remis i przechodzimy do trzeciego zadania.
Remis.
Tak, także uwaga, czytam trzecie zadanie.
Dobra.
Ostatnie zadanie dotyczy walki z potworami. Musicie wylosować trzy razy lucky bloki, które otwieracie po pięć razy. Punkt zdobywa osoba, która przeżyje. Czyli po prostu kto sobie będzie radził z tymi potworkami, ten po prostu, wiesz co, wygrywa.
No dobra.
Losujemy, słuchaj, po jednym lucky bloku i po, każ- po każdym wylosowaniu otrzymujesz pięć sztuk tego danego lucky bloku. Także dawaj, losuj pierwsza, ja ci będę szykował i będziemy je otwierali i rozpoczynali.
Dobra. I czarny. Czarny.
Okej, pięć czarnych, dobra, dalej.
Eee, różowe.
Pięć różowych i ostatni raz, dawaj.
Białe.
Dobra, no i mamy, y, masz, słuchaj, piętnaście lucky bloków i teraz musisz się po raz kolejny jak najlepiej uzbroić, ponieważ będziemy walczyli teraz z potworkami, także będzie trudno, będzie może ciekawie, y, a ja, słuchaj, losuję sobie też, także dobra, ja już Lumi w ogóle wylosowałem, mam klasyka i, i dwa y, tego, dwa takie mm, zielone jakby, dobra, jak tam, masz coś fajnego?
Dobra. To ja idę już tutaj odpalać sobie je po kolei. Eee, hełmik. Dobra, dobra. No, hełm na razie. O nie, o nie, o nie, o nie.
O, uważaj! Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Pokonał cię?
No, no jasne, że mnie po prostu pokonał. Tylko gdzie on jest?
Dobra, to czekaj, ja, ja tutaj y, pokonam, bo tu można wyzerować jakby wszystkie.
Dobra.
Okej, także dawaj, lecisz dalej. Co, co tu masz? Y, nic ciekawego.
E, nic nie ma. Tutaj, o, takie, no śmieszne, co?
Co? To jakieś redstony fioletowe, słuchaj.
O, i spodenki, i spodenki.
Purple stone normalnie.
Teraz y, ty też patrz swoje.
O. Dobra. Ja na razie nic ciekawego, słuchaj.
Tutaj nic, nic ciekawego. E, to jakieś też nieciekawe.
Ty, no musimy się przygotować. Masz w ogóle jakiś mieczyk, Lumi? Ty, drzewo ci się...
Ale...
Normalnie jakiś posąg ci się ułożył, może to jest jakiś posąg, słuchaj, Herobrine'a w ogóle, czy coś, co?
O, kaktusa też nie chcę. No, też mi się tak wydaje ten.
O nie!
No, co?
Blaze pokonał mnie. Słuchaj, uważaj, bo tam jest Blaze.
To też nieciekawe. No słuchajcie. O, tutaj mam jakieś dodatkowe. Jeden jest taki, drugi jest taki. <gasps> Mieczyk, mieczyk, mieczyk. Nie mówcie G P R, że mam mieczyk.
Masz mieczyk?
Oj, on już słyszał, tak.
Ej!
Słyszał, no.
Też mam taki różowy mieczyk chyba. Dobra, Lumi, ogólnie rzecz biorąc, ja, ja tu wylosowałem skrzynkę, ale w ogóle...
Ja już mam ostatnie. Ostatnie już mam.
Uwaga, T N T! Wysadza!
Uwaga! Uwaga, T N T!
Ja nie mogę.
O, i jeszcze to.
Dobra.
Dobra, słuchajcie, to co jest mi w ogóle niepotrzebne.
Ty nie bierzesz tego mieczyka w ogóle? To ja sobie go biorę.
Biorę, biorę, tylko się muszę po prostu ubrać tutaj. Wiecie co?
Ty, jeszcze masz tutaj hełmik w ogóle, farta miałaś.
Przygotować.
Masz hełmik, masz zbrojkę, a ja nie mam nic.
No.
Ja znowu, słuchaj.
A wiesz, ile ja mam tych hełmików?
Nie, mam w sumie spodenki.
Mega dużo.
To daj mi jeden. To ja sobie go biorę.
Naprawdę? Chcesz? No to poczekaj, to muszę tutaj, muszę tutaj przyjść do ciebie.
Ja sobie... A ja już sobie wziąłem go, słuchaj.
Yy. A, no dobra, no dobra, no dobra. No to w takim razie...
Tu jest jeszcze mieczyk, słuchaj, Lucky Sword. Bierzesz go czy nie do walki?
Nie, bo ja mam tutaj swój dobry mieczyk, tylko widzicie?
Dobra, to co?
Ho.
Jesteście go-, jesteś gotowa, Lumi, ogólnie? To dobra, to chodź się zamienimy.
Yy, tak.
Daj mi te twoje zbrojki, a ja ci dam moje. Jak ty nie umiesz, słuchaj, w tym biegać, to ja będę może umiał lepiej biegać.
Dobra, dobra.
Trzymaj. A ten mieczyk... Ty, ja nie mogę zdjąć zbroi w ogóle. Tej, co mam na sobie jednak.
Tak? Nie możesz?
Dobra, to czekaj.
No to nic, no to ja będę miała swój może jakiś mieczyk. Ja sobie ubiorę teraz tą zbrojkę taką swoją ładną.
Dobra, to trzymaj to.
Trochę nie do kompletu.
Y, To trzymaj, to bierz i to powinno ci, słuchaj, zadziałać. Tylko ten mieczyk jeszcze możesz... Y, dobra, to ja go mam, tego szybkiego mieczyka. I co, serio?
No, dobra.
Ty, rzeczywiście, ten mieczyk powoduje...
No, <laughs> zobaczcie, aż nie można nadążyć za nim. Dobra, dawaj, dawaj.
Fajne.
Szkoda czasu, musimy teraz tutaj e, trzecie zadanko robić, no.
No trzecie zadanko to jest, słuchaj, spawnujemy teraz potworki.
Dobra.
Także co, jesteś gotowa?
Tak, jestem gotowa, jestem przygotowana i uwaga, wygram to, wygram.
Dobra. Czy kto sobie lepiej poradzi w tym zadaniu, ten po prostu otrzymuje następny punkt, czyli tak, y, y, następny punkt i nagrodę.
Trzy. Nagrodę.
Uwaga, pojawiła się armia, z którą musimy sobie poradzić.
A masz! A masz! I pif paf!
Także ty, patrz w ogóle, co to jest za mieczyk.
I pif paf!
Ej, co się z nimi dzieje? Oni mają jakieś dziwne te.
Ho. O nie!
Lumi, ty masz jakieś w ogóle efekty.
O nie!
Przegrałaś. Pokonali cię?
Przegrałam! Jak to w ogóle możliwe, że ja przegrałam? Ale dobra.
Czyli słuchaj, dawaj, lecimy dalej, kto sobie będzie z nim gorzej radzi-, z nimi gorzej radzić, ten po prostu nie wygrywa, a druga osoba dostaje punkt. Na razie ja sobie chyba lepiej radzę.
Dobra.
Gdzie ty jesteś w ogóle, co?
No już jestem za tobą tutaj. I pif paf, pif paf, pif paf.
No. Ty, ty w ogóle spawnujesz wodę, Lumi. Ty masz, ty, bo ty tym Lucky Swordem ich tak spawnujesz, ty Lucky Sp-, Swordem ich atakujesz, Lumi, a tak się składa, że ten Lucky Sword daje, słuchaj, y, wiesz co, dowolne efekty takie randomowe i po prostu na nich dajesz różne efekty, wiesz?
No. Tak, no wiem właśnie, że daje na nich różne efekty, więc może sobie coś tu zamienię, ale w sumie niepotrzebnie temu G-Playowi wziąłem, wszystko po prostu oddam. Dobra, tym może sobie poradzę. Tak nubsko trochę będzie.
Ile Lumi padłaś ogólnie? Bo musisz się cofać, musisz się cofać i słuchaj, wtedy oni ci nie będą...
O, to już chyba trzy razy padłam, tak mi się wydaje.
A ja tylko raz, czyli na razie wygrywam, Lumi, także na razie wygrywam.
Robimy do czterech razy może, jak ktoś padnie, co? To ty teraz masz dwa.
No o nie, teraz też padłem. Trzy dwa jest teraz, słuchaj, ale musisz się cofać, jak, jak ich atakujesz, to się cofaj, żeby po prostu ci nie zabierali serduszek, oni są dosyć wolni, zobacz.
O nie, mięsem nie. No widzę.
Pyk i pyk i pyk i pyk, ale są w sumie, nie mamy zbyt dobrych mieczyków i w sumie dosyć trudno idzie, nie?
O, i pyk, i pyk, i pyk. Jaki lofem?
Pojedynek z nimi.
Jaki lofem, jak taki noob.
Nie no, ja już zginąłem trzeci raz, Lumi, jak teraz spadnę.
Dobra, to jest teraz kto zginie jeszcze raz, no to wtedy yy, tamta osoba druga wygrywa. Dobra.
No dobra, ale też dużo ich pokonałem, pewnie więcej od ciebie, także to też jest na plus.
No nie, ja myślę, że ja więcej pokonam ich.
Ale mi się wydaje, że ja. O, dobra, popchnę je do ciebie. Tak, popchnąłem!
O, no i wygrałeś! Wygrałeś, wygrałeś tą piękną skrzynię!
Popchnąłem je do ciebie. Idę odebrać nagrodę.
Bardzo ci chcę... Tak.
Słuchaj, ciekawy tak naprawdę, co będę miał. Nie mogę się doczekać.
No ja tak samo, będzie po prostu ekstra, a ja w takim razie się z wami teraz żegnam. Ta armia, jak widzicie, na mnie nachodzi. No to żegnam się i do następnego odcineczka. Pa, pa!